Cię, mamo. Wiesz, ja też cię kocham. Bardzo, skarbie. A co robisz? Rysuję.
Narysuję dla mamy słoneczko, ładne kwiatki i tęczę nad rzeczką. Narysuję dla mamy serduszko, kolorowe sny pod poduszką. Narysuję dla mamy motylka, białe róże, stokrotkę i bez. Kolorowe sny narysuję, moja mama kochana jest.
Bo moja mama jest kochana, zawsze wesoła, roześmiana. To ona pokazuje mi cały świat, dla niej jestem wiele wart. Dla mojej mamy jestem słoneczkiem, gwiazdką, serduszkiem i koteczkiem. Dla mojej mamy jestem kwiatem, skarbem, szczęściem i całym światem.
Że jesteś i mnie dbasz. Kocham cię, mamo, za to, że jesteś przy mnie. Люблю маму, бо вона за мною доглядає.
Kochana mamo, życzę Ci zdrowia, szczęścia,
Radości,
spełnienia marzeń, miłości, sukcesów w pracy,
szczęścia w życiu, dobrej pracy, pomyślności.
Mama uśmiecha się ciepło jak słonko, mama zawsze przytuli. Bajkę opowie, pogłaszcze po głowie i dziurę zaszyje w koszuli. Niech nam żyją wszystkie mamy i życzenia im składamy, bo tak bardzo je kochamy, całujemy i ściskamy.
Szczęśliwego dnia mamy. Radości. Miłej pracy.
Dużo słonecznych dni. Szczęścia. Uśmiechu na twarzy. Miłości.
Dużo sukcesów.
Narysuję dla taty słonika z długą trąbą na szczęście, ty wiesz. I na ucho mu szepnę słów kilka. Tato, ja tak bardzo kocham cię. Narysuję dla taty serduszko, złoty zamek na wzgórzu wśród drzew. Narysuję mu księżyc rogalik. Tata bardzo ucieszy się.
Bo mam tatusia kochanego, co bardzo, bardzo kocha mnie. A kiedy pytam się dlaczego, tatuś odpowie i już wiem. Moi rodzice są kochani, dla nich rysuję, dla nich śnię. A kiedy jestem kwiatem dla nich, to bardzo, bardzo cieszę się. Mama nie gniewa się nigdy na dzieci, zawsze o nich pamięta. Kiedy dla mamy bądź taki kochany, na co dzień, nie tylko święta. Niech nam żyją wszystkie mamy i życzenia im składamy, bo tak bardzo je kochamy. Całujemy i ściskamy.
Radości. Pieniędzy. Szacunku. Uśmiechu na twarzy.
Niech nam żyją wszystkie mamy i życzenia im składamy, bo tak bardzo je kochamy. Całujemy i ściskamy. A ja wolę moją mamę, co ma włosy.